Ja mam na imię Wojtek i czytam bajki w bajkowym podcaście. Wierszowanki, malowanki. Beata Jaczewska i wiersz do Mikołaja. Drogi Mikołaju, w tym roku zaspałam i listu do ciebie wysłać zapomniałam. Piszę zatem wierszyk. Może go dostaniesz i jednak odwiedzisz mnie niespodziewanie. Nie marzę o drogich i wielkich prezentach. Chociaż taki zwyczaj, wkrótce będą święta. Ja chciałabym dostać twarze roześmiane, wszystkich domowników, tak bardzo kochane. Proszę, byśmy mieli dla siebie dość czasu, by grać w coś wieczorem, lub wyjść gdzieś do lasu, żebym na dobranoc dostała buziaka i by ze zmartwienia nikt u nas nie płakał. Żeby przytulanie było codziennością. I każdy się dzielił z innym radością. Kot mruczał mi do snu swoje kołysanki. Uśmiechnięte były rodzinne poranki. Chcę, by w moim domu wszyscy się kochali, by byli troskliwi i o siebie dbali. Za ich uśmiech oddam nawet czekoladki, drogą biżuterię i wykwintne szmatki. Gdy tak sobie myślę o moich życzeniach, Proszę, może jednak niczego nie zmieniaj, bo wiesz, Mikołaju, ja już mam to wszystko. Wpadnij więc na kawę, jeśli będziesz blisko. Koniec wiersza. A teraz czas na zagadkę. Największy ze wszystkich na drodze. Nie podchodź za blisko, bo stanie na nodze. Miejsca w nim dużo, niczym na łące. Są miejsca siedzące i miejsca stojące. Zabierzesz ze sobą i plecak, i globus. Na pojazd taki mówimy autobus. Świetnie, jesteście fantastyczni. Dzisiaj to już wszystko. Wszystkiego dobrego. Cieszę się, że lubisz bajki i wierszyki w bajkowym podcaście. Jeśli chcesz bajkę z dedykacją albo więcej bajek, Albo specjalną bajkę dla siebie, to poproś rodziców, aby wsparli bajkowy podcast. Wystarczy wejść na stronę patronite.pl/łamane przez RODK. A za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję.